ZF Aftermarket jako właściciel marki TRW do produkcji motocyklowych klocków hamulcowych wykorzystuje 13 różnych mieszanek ciernych. Wszystkie produkowane przez nas klocki od lat cieszą się uznaniem i dobrymi opiniami motocyklistów, zarówno amatorów, jak i profesjonalnych zawodników. Nasze produkty od lat weryfikowane są przez rynek i poddawane są wielu testom, których wyniki bazują jednak w większości na odczuciach. Chcąc zyskać twarde dane, postanowiliśmy przeprowadzić własny test. W tym celu wykorzystujemy motocykl wyposażony w zacisk, do którego pasuje najbardziej popularny klocek z naszej oferty. Mieszanki, którym poddaliśmy testom, to podstawowa mieszanka organiczna oraz mieszanka sinterowa SV, a także mieszanka SRT Sinter Road and Track. Wszystkie te mieszanki posiadają homologację drogową i dopuszczone są do ruchu. W teście postanowiliśmy skupić się na pomiarze drogi hamowania z wykorzystaniem trzech różnych mieszanek ciernych dostępnych w naszej ofercie.
W celu wykonania testu wyposażyliśmy motocykl w specjalną instalację, która daje nam możliwość wykonania każdego hamowania przy tych samych parametrach. Hamowania będą się odbywać z prędkości 50 km na godzinę przy tym samym ciśnieniu panującym w układzie hamulcowym. Jesteśmy w stanie uzyskać to dzięki czujnikowi zamontowanemu w układzie hydraulicznym oraz elektrozaworowi odcinającemu narastanie ciśnienia po uzyskaniu wartości zadanej.
Przygotowana instalacja składa się z kilku modułów, których mózgiem jest jednostka centralna wyposażona w wyświetlacz, która gromadzi i wizualizuje dane pochodzące z czujników i elementów wykonawczych zainstalowanych w motocyklu. Posiadamy czujnik drogi. Na tej podstawie jesteśmy w stanie również wyliczyć prędkość poruszania się motocykla. Posiadamy czujnik temperatury, dzięki czemu na bieżąco monitorujemy temperaturę w układzie hamulcowym. Posiadamy czujnik przyspieszeń, więc mamy przyspieszenia w trzech osiach i posiadamy również czujnik ciśnienia, więc znamy ciśnienie panujące w układzie hamulcowym. Elementem wykonawczym, jak wspomniałem, jest elektrozawór, dzięki któremu możemy odciąć dopływ ciśnienia po osiągnięciu zadanej wartości i rozpocząć hamowanie przy zadanym ciśnieniu.
Test obrazuje jedynie bardzo mały wycinek rzeczywistości związanej z przebiegiem hamowania, ale dostarcza twardych danych dotyczących charakterystyk i zachowania się poszczególnych mieszanek ciernych przyjętych dla testu w warunkach drogowych. Tak jak oczekiwaliśmy i jak wynika z kart charakterystyk poszczególnych mieszanek ciernych poddanych testowi, zasadniczą, widoczną na pierwszy rzut oka różnicą był dystans, na którym średnio zatrzymywał się motocykl. Bezpośrednią przyczyną tej różnicy jest współczynnik tarcia, który jest inny dla każdej z testowanych mieszanek. Oczekiwanym wynikiem dla stałego ciśnienia w układzie hamulcowym była zależność: im wyższy współczynnik tarcia dla danej mieszanki, tym krótszy dystans zatrzymania motocykla. I tą zależność test potwierdził bezbłędnie. W przypadku mieszanki Allround Organic widzimy łagodny przebieg hamowania i niemal liniowy spadek prędkości z łagodnym wykończeniem. Mieszanka ta generuje wyraźne, aczkolwiek nieagresywne odczucie wytracania prędkości. W dwóch miejscach wykresu widzimy chwilowe wypłaszczenie krzywej, które dla motocyklisty przekłada się na odczucie lekkiego odpuszczenia hamulca przez ułamek sekundy i powrót do dalszego wyraźnego hamowania. Jest to zachowanie charakterystyczne dla mieszanek organicznych i występujące w każdej badanej przez nas mieszance tego typu. Powodowane jest ono mniejszą niż w przypadku mieszanek sintermetalowych homogenicznością materiału ciernego i obecnością wielu składników o różnych parametrach fizykochemicznych, takich jak metal, grafit, aramid czy też żywice. Podstawowa mieszanka sintermetalowa SV, przeznaczona na przednią oś motocykla, bardzo dobrze wypada w przeprowadzonym teście. Homogeniczność mieszanek sintermetalowych na tle mieszanek organicznych wyraźnie przekłada się na wyniki testu. Przebieg hamowania jest bardzo stabilny, bez charakterystycznych dla organików chwilowych wypłaszczeń krzywej prędkości. Bardzo wyraźnie widoczne są trzy fazy. Silny tzw. initial bite, skutkujący dużym wytraceniem prędkości w pierwszych chwilach hamowania. Następnie stabilna faza wytracania prędkości, obrazuje to stromy przebieg krzywej. I na koniec faza łagodniejszego wykończenia hamowania z prędkości około 4 km na godzinę do zera z bardzo wyraźnym zatrzymaniem motocykla.
Mieszanka Sinter Road and Track do zastosowań drogowych oraz amatorskich jazd na torze jest mieszanką premium w naszej ofercie, a wyniki przeprowadzonych hamowań potwierdzają jej pozycję w portfolio. Jest również jedyną w naszej ofercie homologowaną mieszanką sintermetalową wyposażoną w płytkę NRS. Podobnie jak w przypadku mieszanki SV, widzimy wyraźne trzy fazy hamowania, jednak z uwagi na charakterystyki klocków SRT wszystko odbywa się płynniej i bardziej wyraźnie. Zdecydowane wytracenie prędkości w pierwszej fazie o prawie 10 km na godzinę, następnie przejście do płynnej, stabilnej fazy hamowania, by zakończyć je płynnym zatrzymaniem. Bardzo duża powtarzalność i przewidywalność punktu zatrzymania sprawiają, że klocki SRT są zdecydowanym liderem przeprowadzonego przez nas testu. Nie bez znaczenia jest również fakt, że jako jedyne spośród wszystkich testowanych mieszanek sintermetalowych, również konkurencyjnych, nie generowały żadnych pisków w ostatniej fazie hamowania. Seryjny zacisk Hondy CBR 600 F3 jest raczej znany z tego, że trudno jest w nim ujarzmić nieprzyjemne odgłosy podczas hamowania, przez co mieszanka SRT tym bardziej zasługuje na wyróżnienie.